Szukasz maszyny idealnie dopasowanej do Twoich potrzeb? W Global Centrum Sprzedaży Maszyn pomożemy Ci dokonać właściwego wyboru. Mini traktory, maszyny budowlane, kosiarki i osprzęt. Sprowadzamy je bezpośrednio z Japonii, oferując jakość, której możesz zaufać. Zanim kupisz, zadaj sobie cztery proste pytania. Po pierwsze, przeznaczenie. Czy potrzebujesz maszyny do prac rolniczych, komunalnych, budowlanych, a może do pielęgnacji ogrodu? Po drugie, moc. Im większy zakres pracy, tym więcej koni mechanicznych będzie Ci potrzebne. Po trzecie, wyposażenie. Kabina, klimatyzacja, wałek WOM, trzypunktowy układ zawieszenia, ładowacz czołowy. Wybierz to, co realnie ułatwi Ci pracę. I po czwarte, budżet. Nowa, demonstracyjna czy używana? W Global mamy maszyny na każdą kieszeń, w każdym przedziale cenowym. Poznaj nasze aktualne perełki. KIOTI RX7330. Traktor z turem i tuzem. Wersja demonstracyjna, która ma tylko 555 motogodzin. Rok produkcji 2016. Pełna dokumentacja do rejestracji. Mocny i gotowy do ciężkiej pracy. Komfort na wiele lat. Klasyk z kabiną. YANMAR US32 z kabiną. Komfort, który docenisz przez cały rok. Trzycylindrowy silnik diesla chłodzony cieczą o mocy 32 koni mechanicznych. Napęd 4x4 z możliwością rozłączania. Regulowana prędkość wałka WOM. Siłownik samopoziomujący. Dzielone hamulce. Wydajna pompa hydrauliczna. Klimatyzowana kabina. Radio. Manualna skrzynia biegów. Sprzęgło dwustopniowe. 95 rok. Idealny do prac komunalnych i lżejszych zadań w rolnictwie. ISEKI SIAL 24 na gąsienicach. Niezastąpiony na trudnym, podmokłym terenie. Rok 2007. Silnik trzycylindrowy diesla chłodzony cieczą o mocy 24 koni mechanicznych. Skrzynia manualna. Zaczep trzypunktowy. Trzy prędkości wałka. Wspomaganie kierownicy. 1255 motogodzin. W razie potrzeby możliwa wymiana gąsienic na koła.
Stabilność i pewność działania. Klasyka i niezawodność. Kubota GL201. Kompaktowy i niezawodny traktor w świetnej cenie. Trzycylindrowy silnik diesla o mocy 21 koni mechanicznych. Napęd 4x4 z możliwością rozłączania. Regulowana prędkość wałka WOM. 4 prędkości plus wsteczny. Siłownik samopoziomujący. Dzielone hamulce. Wydajna pompa hydrauliczna. 1072 motogodziny. Manualna skrzynia biegów. Zaczep trzypunktowy. Rewers. Rok produkcji 99. Ekonomiczna opcja dla wymagających. ISEKI 5390. Czterocylindrowy silnik diesla o mocy 39 koni mechanicznych. Hydrostatyczna skrzynia biegów. Przedni trzypunktowy układ zawieszenia z wałkiem WOM. Wyjścia hydrauliczne. Zaczep trzypunktowy. Zaczep do przyczepy z regulowaną wysokością. Pneumatyczne siedzenie. 4230 motogodzin. 3 prędkości wałka. Radio. Wspomaganie kierownicy. Opony trawiaste. Rok produkcji 2011. Zarejestrowany i opłacony w Polsce. Każda maszyna przechodzi przez naszą profesjonalną stację naprawczą. Nowoczesne narzędzia i doświadczeni serwisanci to gwarancja, że każda maszyna wyjedzie do Ciebie w idealnym stanie technicznym. Nie trać czasu na przypadkowy zakup. Zaufaj doświadczeniu i wybierz sprzęt dopasowany do Twoich potrzeb. Global. Centrum Sprzedaży Maszyn. Import, jakość, serwis, zaufanie.